Pan VIP. A pan VIP skoncentrowany.
Dlaczego kompletny system autogazu KME to numer 1 na rynku? Jest uniwersalny i w pełni konfigurowalny. Obsłuży całą gamę tradycyjnych silników na wtrysku pośrednim od aut miejskich po wielkie krążowniki. Będzie doskonale i bezpiecznie współpracował z najnowocześniejszymi silnikami na wtrysku bezpośrednim od małych trzycylindrowych turbodoładowanych silników w technologii downsizingu przez technologię Skyactiv, Ecotec Hemi V8 2.0 Turbo, hybrydy, wtryski dualne oraz samochody po tuningu. KME Evo Sky to dynamika oszczędności. I mamy to.
Jak się jedzie?
Dobry.
Dwa słowa.
To znaczy zabawa, zabawa, natomiast no, na tych oponach plastikowych to my tam tańcujemy troszkę i ostrożnie idziemy, bo
No, niektórzy jeszcze lepiej potańcowali jak wy.
no, a mówię, trzeba to dowieść do mety.
Pelikan już w rowie był, wiecie.
Nie tylko on, dużo, na pierwszym momencie dużo.
No, nie tylko on. Powodzonka.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Co tam się podziało? Co się podziało?
Paliwa nie mamy, samochód przerywa, także na awarii jedziemy.
Ale dojedziecie do serwisu?
Myślimy, że tak. Myślimy, że tak.
No dobra, na razie.
Na razie.
Subaru z numerem 1. Proszę tak. Cześć, jak się jedzie?
Fajnie, nawet przyczepnie końcówka jest dość śliska na sliku, ale jest bardzo przyjemny odcinek.
Tylko głośno staraj się.
Ten mi chyba bardziej leży od pierwszego.
Olejem trochę czuć.
A to tak ma być.
Normalne.
Smaruje się na zewnątrz.
Dobra, hej.
<laughs> Dzięki.
Kable. I teraz zbierasz, jak będą jechali. Zewrzyj testowo.
Numer 5. Jakieś przygody?
Dwa wyprzedzania po trasie.
Czyli dobrze idzie.
No mówię, kurczę, czy co się stało? A ten.
Dobra. Przygody po pierwszych OS-ach?
Zahamował nas, zatrzymał po prostu i
Nie słyszę.
Jakie przygody?
powiedział.
Nie, przygody nie było, tylko nas wyhamował nas safeciarz.
Rozumiem.
No właśnie się wyłączyłem.
No.
No dobra.
Wyhamował nas safety.
Dwa słowa po dwóch OS-ach.
No pierwszy bardzo słabo, nie umieliśmy rytmu znaleźć w ogóle. A drugi odcinek, tam jak wjeżdżaliśmy do wioski na tym mostku w prawo, zatrzymali nas i powiedzieli, że no niby odcinek jest jakiś problem, więc zupełnie się wyłączyliśmy. Arek nas wyprzedził, chyba chłopaków też. Także tu nie jechaliśmy w ogóle na czas, także ciężko nam się odnieść.
No rozumiem. Dobra. Ładnie pokazać, jak idzie.
No na razie chyba dobrze. Spokojnie, na razie powoli jedziemy. Znaczy, nie, no nie, powoli to nie jedziemy, ale tak no nie będziemy tu szaleć, nie, bo z Tomaszowa, tak.
Z Tomaszowa jesteście.
Tak jak obiecaliśmy, widowiskowo.
No to...
No widowiskowo na pewno, ale ogólnie no ciężkie warunki.
No.
No i trudne odcinki, bardzo trudne.
Dlatego się dużo nauczycie.
No, bardzo dużo. Tu wywieziemy takie torby doświadczenia stąd, że pełne.
Po to też przyjechaliśmy.
Dobra, powodzonka.
No, nie dziękujemy.
Jak idzie?
Dobrze. Dobre tempo mamy i no tak na jakichś tam miejscach na Płoszczynce, tam na nawrocie troszeczkę tam gdzieś bokiem poszliśmy. Tutaj w Czernicy też na wyjściu i no chyba delikatnie jedziemy, delikatnie.
No. Dwa słowa podsumowania po dwóch odcinkach.
Świetny rajd. Świetny, naprawdę brawa dla organizatora, fajne.
Znaczy, no to nie moja wina, że pada deszcz.
Pada deszcz, ale ogólnie odcinki mega, także bardzo nam się podoba.
Fajnie, jedźcie tam. Cześć. Cześć. Dwa słowa podsumowania.
Fajne odcinki, tylko naprawdę niebezpieczne.
Jest co robić.
Tak się pilnować, ale całe szczęście dojechaliśmy.
Dobrze. Cześć, czy ABS w nodze, ABS w nodze masz dobry?
Witamy, witamy. Dobry, <laughs> dobry, aż się dymi. <laughs>
Jak się jedzie?
No ciężko trochę, ciężko. Te warunki jednak nie pozwalają, żeby się zbytnio rozpędzić.
Dobra, kończymy, bo następny. Powodzonka.
Trzymaj się, na razie.
Dwa zdania na podsumowanie dwóch odcinków.
Dobry. No ślisko, troszkę opony mamy nie na tą pogodę, no to miękki slick, znaczy miękki, średni. No przydałyby się jakieś medie. No ogólnie jest okej, no.
Dzięki. W Poznaniu chyba łatwiej się jeździ jak tutaj.
Oj, tak. Natomiast takie warunki nam zdecydowanie pasują.
No ja wiem, że lubicie jak jest mokro.
Tak, ale nie, naprawdę, odcinki są prześwietne, naprawdę super.
Dobra, powodzonka.
Nie dziękujemy, hej.
Cześć czołem, czy Proceed to dobra fura na takie warunki?
Witam, witam. No nie wyhamowała, także... <laughs>
A kierowca wyhamował samochód, nie?
Nie, popełniłem błąd, wpiąłem ABS i to była najgorsza głupota.
Trzymaj. Cześć. Muszę zrobić tak. Jak się jedzie?
Super pogoda, tylko średnio dopisuje, smachu przyczepnie, trzeba bardzo uważać, bo dużo załóg już poodpadało. No, trzeba uważać. No.
Powodzonka. Dzięki. Cześć, witajcie, jak się jedzie?
Tak jak przewidywaliśmy, bardzo ślisko, ale też było parę miejsc, gdzie woda zaskoczyła. Więc tak, w drodze o dziwo opona nie do końca pracuje jak powinna, ale najważniejsze, że meta.
Ale w drodze się utrzymaliście. Dobra, powodzenia. Cześć, witajcie, jak się jedzie?
Bardzo dobrze. Raz nas powiodło na pierwszym wygrodzeniu. Jak na lodzie. Zacząłem hamować, auto aż zgasło, tylko się uratowałem ręcznym, zespinowałem, żeby wytracić prędkość i na szczęście nic nie uderzyliśmy, także jedziemy dobrze.
Dobra, piona. Cześć chłopaki, jak się jedzie?
Cześć, kurde, powiem ci, zacząłem się znowu bać. Ślisko, prawie byśmy tam zatoczkę nie wyrobili, nie wiem, co się stało, musiało być fest ślisko i nie, no prawie auto uciekło.
Ja cię nie słyszę.
Zgasło, odpaliło i pojechało, akcja, powiem ci, akcja
Ja nie
Bo to wam pompa
roku.
słyszę, nie słyszę.
nie działała, nie?
Teraz już pompa działa, to teraz chyba gaśnie.
Pompa.
<laughs> Jest dobrze, super.
Piona. No, rozbity przód chłopaki mają. Chłopaki albo dziewczyny.
Cześć, widzę, przygoda była.
Przygoda! Złapaliśmy dużo wody, nie byliśmy w stanie wyhamować przed pierwszym wygrodzeniem i niestety ogrodzenie i małe drzewka.
No.
Także to chyba już koniec dla nas, zaraz ocenimy straty.
Dobra. Cześć, jak idzie? Dwa trudne OS.
Trudne, trudne, trudne są też warunki, także pierwsza pętla, taki był plan, żeby pojechać na, po prostu sprawdzić, jak to wszystko wygląda. I już wiemy, gdzie można gdzieś tam mocno przycisnąć, a gdzie bardziej uważać. Także czekamy na drugą pętlę.
Dobra nauka, piąteczka.
Dziękuję bardzo.
Jak idzie?
Modliłem się, żeby ten odcinek się skończył.
Dlaczego tak się...
Opony totalnie nie mamy, jedziemy na sliku. Woda się pojawiła często na odcinku i pływaliśmy dosłownie. Walka z autem. Dzięki.
Cześć.
Cześć, witam.
Opony dobre macie?
Opony były dobre na pierwszy odcinek, bo była mrzawka. A teraz jest ciek wodny i każdy ciek wodny to zrywa przyczepność.
Aha.
Albo w zakręcie, albo na wprost. Hamowanie do szykany to na blokach lecieliśmy z 30 metrów. Jest ciężko.
Czy utkwił ci w oczach napis KME na szykanie?
Tak, zgadza się, ale dojechaliśmy do mety, dobrze się bawimy, się dzieje.
No, dobra, powodzenia.
Dzięki.
Saxo. Nie, przepraszam, C2. Citroen. Citroen. O, się muszę dobrać. Cześć, witam. Jak się jedzie?
O, szybko, ten odcinek już pojechałem troszkę szybciej. Pierwszy OS, naprawdę trudny. Także no staram się.
Opony masz takie jak trzeba?
Opony mam deszczowe, ale taki nieprzesychający asfalt, ale mogłem założyć typowo deszczówkę. Po prostu na co drugim zakręcie, no ale tutaj to jest C2, tutaj ten tył, naprawdę on potrafi uciec.
No niektórzy na slikach jadą. Dobra, powodzonka.
Ale oby do mety.
Oby.
I kolejna C2. Cześć, witajcie. Wszystkie reklamy musiałem pokazać. Jak się jedzie?
Red Automotive Rally Team. No.
Cześć, jak się jedzie?
Jesteśmy, <laughs> najważniejsze. Jesteśmy. Odcinek dobry, szybki. Ślisko jest, ale fajnie, fajnie, że jesteśmy.
Cześć, po dźwięku słyszałem, że ostro szedłeś. Szliście.
Nie patrzymy na czasy, więc zobaczymy, co będzie po rajdzie.
No, na ucho było dobrze.
Jest ślisko, jest ślisko.
No. Na razie, hej. Ford Puma na mecie drugiego odcinka specjalnego. Łukasz, jak się jedzie Pumą?
Witam, witam. Bardzo fajnie, bardzo ciężkie warunki, ale rzadko się nam takie zdarzają, w związku z tym jest szansa sobie w fajnych warunkach pojeździć. No wam troszeczkę jest gorzej.
Duża, duża nauka, opony dobre? Czy mogły?
Na tyle, na ile budżet pozwolił, na tyle są dobre, tak? No jest okej, nie ślizga się aż tak, jakbyśmy mogli myśleć, więc jest okej.
Dobra, lećcie, piona.
Dzięki.
Kolejna załoga. Pierwsze Seicento na mecie. RS Racing. Cześć, witajcie, jak się jedzie?
No mamy opony miękkie, ale nie typowo deszczowe, no i troszeczkę się uślizgujemy. Jest bardzo, bardzo ciężko. Ale
Piątka.
jest okej.
Jak się jedzie? Cześć.
Nie no, super, super. Mała wpadka była na początku, ale jest w porządku. Ślisko, szybko, bez błędów, chyba najważniejsze, nie?
Opony dobre?
No, oponka przytrzymała. Jakbym jechał na sliku, to dramat, nie?
Dobra, piona.
I kolejne Seicento. Na mecie drugiego odcinka załoga 55. Jak się jedzie?
Super, super.
Super.
Trochę ślisko, ale myśleliśmy, że będzie mniej przyczepności, ale jest okej.
Pojedziemy teraz szybciej troszkę.
Ci, co najszybciej jechali, to wiecie, gdzie już są.
Widzieliśmy, widzieliśmy.
Wiemy, wiemy.
Pomalutku do mety.
I Fiat Cinquecento tym razem. Cześć, witajcie, jak się jedzie?
No, warunki są mega trudne, ślisko na trasie, dużo takich podstępnych miejsc. Teraz mieliśmy takie lekkie ratowanie na takim przejściu lewy, prawy, ale udało się. Na razie prowadzimy w klasie, także jest super.
Oby tak dalej, piąteczka.
Piona.
Cześć. Opel Corsa. Cześć, już się nie mogłem ciebie doczekać, was doczekać, przepraszam, jak się jedzie?
No cześć. Ja też nie mogłam się doczekać mety i przejechania tego odcinka. No mieliśmy trochę perypetii na pierwszym, bo przed nami załoga wypadła. W sumie bardzo dużo załóg wypadło, ale ta jedna właśnie nas wstrzymała. Mieliśmy czerwoną flagę, musieliśmy ponownie pojawić się na starcie, stąd też takie opóźnienie. Jedziemy w klasie czwartej, a startujemy gdzieś za Sejczętami. Także pod tym względem przygody, ale my jesteśmy zadowoleni, jesteśmy na mecie na razie bez awarii, ale to nasza pierwsza pętla, więc rajd jeszcze przed nami.
I jest mokro.
I jest mokro, no, także wszystko po naszej myśli.
Piona. Cześć.
Dzięki.
No i moi drodzy, najdzielniejsze samochodziki, czyli Fiaty 126P, załoga numer 58. Jak idzie?
Spoko, dwa razy nas obróciło, ale jest okej.
A taka rura to jest dozwolona?
No a co, krzywdy nie zrobi nikomu. Miękka jest.
Słuchajcie, kończy się pierwsza pętla rajdu KME Karkonosze, ostatnia załoga w Fiacie, tam już dalej auto funkcyjne. Załoga numer 60, biały maluch, posadzki betonowe. Jak się jedzie? Zawory grają?
Co?
Zawory
tak, ale o, uszczelka się rozkręciła i olej ciekł się dymi. Musimy zjechać.
Dobra. Teraz idę do najlepszych kibiców.
Pozdrawiamy wszystkich kibiców, rajdowców. Góry szliśmy tutaj. 2 godziny nam zeszło w tym deszczu. No ale jesteśmy wiernymi kibicami.
żaden autobus nie jedzie, tak?
Tak. Pogoda nie przeszkadza. Trochę zmokliśmy, ale było warto przyjść.
To jak pójdziecie tam dalej, to jest nawrót imienia Janusza Kuliga. Kojarzycie? Takie fajne, zobaczycie, nie da się nie zauważyć i tam jest najfajniejsze miejsce.
Dobrze.
Właśnie my się tam będziemy kierować.
Także dziękuję wam bardzo i do zobaczenia. Jak na mecie też będziecie, na rynku, jak się przesuszycie? O 17 będzie.
Tak, no. Tak, będziemy.
To widzimy się na mecie. Hej.
Cześć. Cześć.